Dlaczego nie zapraszałeś mamy? Poczekaj jeszcze chwilkę. Nie napiłam się soku.
No to napij się. Już? Dobra. Przeglądamy. O! Corel 7, płyta. Z Corelem siódemeczką. Dla ciebie. Płytka, na której jest Falloucik dwójka. O, tak o. Fallout 2. <laughs> Iron Maiden.
Ojej. Płytę do... Muszę koniecznie pokazać mamusi nową płytę, bo dostałam płytę.
Rage. Chodź, Alicja, zobacz, FIFA 97. Patrz, jaka czysta. Teraz o płyty tak się nie dba chyba. Jakiś kult. O tak. Gdzieś takie dwie płyty były. Aha. Tutaj nie ma. A to właśnie od tego jest.
Ja o ile nie miałam tak dużo płyt.
Quake. Złota kolekcja. Rozwaliło się. Z którego to roku? Styczeń 1997 roku. Dobrze. O! Ale to chyba była moja pierwsza płytka z tego magazynu. 1996 wrzesień.
Koniecznie pomoże.
Coż tu jest? P-Film.
Jaka ona jest fajna.
I MP3 Queenu.
Jeszcze nie dokończyła.
A to jest Encyklopedia Biologii. Nagrana na płytę. Zgrana od twojej... A, to mi Bard dał. Prezent. Oczywiście.
Te wszystkie były są za mną.
To taka wrzuta była. Psie gówno, nie prezent. O.
Wszystko o tych o. To zobacz, będzie dobre. To jest dobre. Wiedza i życie. Wiedza i życie to jest też jakaś encyklopedia multimedialna. Melia, film, płyta pierwsza. Tu nie wiem, co tu jest na tej płytce.
Muszę je wypróbować.
Jedi 1. To jest Akademia Jedi? Czy... Magic Music Maker. Uwaga. Aha. Aha. <laughs> Region Lubelski. Zaprasza. Ciekawe, co tu jest. Turystyczny przewodnik multimedialny. No. FIFA 98. World Cup.
Wybierz tą płytę. Nic tutaj nie ma, zobacz sobie.
O, oszukał cię tata. Tu jest zbiór jakichś gierek.
Może planty.
To jest Neverhood. A to przygodówka polska. Tak. Czarna Metallica. To była czarna Metallica znowu. O tak. Dungeon Keeper. Dwójka. Sterowniki do... Do czego to? Do akceleratora. Nie wiem. CD Action z maja 2002 roku. Pełne gierki to Duke Nukem 3D. Czy jest Duke Nukem? Nie, Duke Nukem 1 i jedynka i dwójka. Demo. Zaraz tu jakieś tajne kody. Nie wiem.
Systemy.
Nie chodź!
Nie wiem.
Zobacz. Czy to się jakoś otwiera którąś stroną?
Jedi. Płytka numer 2. Oto, o ta płytka.
Tak.
Ona się otwiera tak. Tada! Widzisz? I tu jest Corel. Siódemka. Jakbyś chciała sobie coś porobić. Magic the Gathering. Ta karcianka. Tylko na kompie. Magic the Gathering to pierwsza i najsłynniejsza z gier karcianek dla kolekcjonerów. Gra stanowiąca wyzwanie bardziej dla twojego umysłu niż odruchów. No już.
Tato, oszukałeś mnie. Tutaj nie ma na tym pomarańczowym.
Heroesy. Heroesy, rozumiesz?
Zobacz, zobacz.
Jedynka.
Zobacz.
No nie ma, nie ma, nie ma.
Oszukałeś mnie.
I dwójka z dodatkami. Pancerny generał. Dwójka. Dobra giereczka.
Co to takiego?
Oho, oho. <laughs> To była dobra giereczka.
Jaka to gierka?
Dziura. Herbatka zrobiona. <clears throat> Zobaczcie, jakie piękne okładeczki sobie robiłem. Prawie jak oryginał.
No wiem.
Dobrze.
To tak jak
A co ja tu widzę? O tak. O tak.
Czy to straszne?
Balance of Power.
Czy to straszne, tato?
No, będzie... Już wiadomo, w co dzisiaj gramy.
To
No, w to będziemy grać.
dziś?
Tak. Grasz ze mną? To jest gierka, żeby ją uruchomić, trzeba joystick podłączyć, bo inaczej nie chodzi. Masz joystick w domu?
Nie.
Masz. Ikarus. To jest gierka.
O!
Ikarus. Nigdy w to nie grałem.
Ale tak
Koledzy mnie wyśmiali. Gambler. 99 rok.
mamo.
Wacki. Kosmiczna rozgrywka, przygodóweczka. I R2140. Encyklopedia popularna od A do Z.
Ja muszę tylko zobaczyć telefon.
Historia świata. Historia świata, chociaż to jest encyklopedia multimedialna PWN. Na tej płycie jest... Nie wiem na co.
To działa! Ja to tak.
Udali się. <coughs> Ale syf. Kurz. Kurzy się, nie? Zaraz, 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 zaraz. Na tej płycie już poznaję, to jest czarna metalika. O! Fizyka. Programy komputerowe do eksperymentów uczniowskich dla liceum ogólnokształcącego. Gambler. Scout, Kwatermaster, przygodówka. Świat gier. Wiedźmin gra wyobraźni. No nie! Co ja tu mam? Wiedźmin gra wyobraźni. Co to jest? Zaraz, w jakim stanie? Nienaruszonym. No ciekawe, ciekawe, nie byłem... Nie wiedziałem nawet, że to takie rzeczy mam. Nie no, nie wiedziałem. Imperializm. O! Imperializm to jest dobra giereczka. No. Chyba nigdy nie umiałem w to grać.
Włączysz mi to?
Oto? Tak, zaraz ci włączę, dobra?
Dziś tak.
Tylko jeszcze mi zostały trzy płytki. Acid Drinkers. Zepsuty łeb. No.
Nie, to mi pokazałam.
Acidofilia.
Cicho mi.
Co? A... Okej. Irony.
Pierdek!
Iron Maiden.
Tata Pierdek, bo mi nie włączył o tej płyty. Nie włączyłeś mi tej płyty. Nie włączyłeś mi tej płyty.
Zaraz ci włączę.
Teraz!
Nie, zaraz.
Nie, teraz!
Zobacz, co ja tutaj mam lepiej. Albo nie patrz. To jest płyta mojego kolegi Bartka. Trzeba mu ją oddać.
Dlaczego on się go da? Dlaczego trzeba mu oddać?
No bo to jego jest.
Ale
No. Co Bartek?
Bartek jej już nie potrzebuje, prawda?
Myślisz, że Bartek hip-hop słucha już?
Mhm.
No jak słucha hip-hopu, to mu raczej nie damy. A ty jak myślisz? Słucha czy nie słucha? Łysy jest, to chyba może słuchać, nie?
Tak.
Nie. Nie słucha chyba.
O nie. Już nie będzie słuchać, bo jak taki chudy jakiś wygląda. Nie poznałam.
Kogo? Mojego kolegi nie poznałaś?
Tylko poznałam go imienie.
Znasz go.
Poznałam tylko jego imienie.
Dobra, tu całuska. No. Tu miała być Metallica czarna Alicja.
Metalita czarna.
No, szybciej.
Może stukniesz troszkę.
Stuknąć?
Tak. Na pewno podziała.
Nie ma płyty, nie widzi.
Tato, nie wiesz, czy ona jest na dwa rozwalona? Na dwa części?
No, rozwaliło się. Mhm.
Kto ją tak popsuł?
Samo się popsuło. Bo one zawsze takie były, te pudełeczka takie kiepskie.
Nie, nie wydaje mi się.
Nie ma.
Wydaje mi się, że to ty jak byłeś mały, to
Jak byłem mały, to ja popsułem, masz rację. Przypomniałem sobie.
płyty.
Przypomniałem sobie.
Popsułeś te płyty i wyjęłeś niby co. Nikt nie mówiłeś do nich, do swoich rodziców, więc otworzyłeś je wszystkie i powyjmowałeś do telewizora chyba. O, muzyka. Lepiej odłóż ten telefon i jego wyłącz.
Czego?
No bo tak. No bo nim nie będziemy szybko tańczyć.